Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmiku. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić na szybko botowalnego pendrive'a z jakimś systemem operacyjnym. A więc ściągamy sobie program Rufus. To jest taki program do tworzenia pendrive'ów z różnymi systemami operacyjnymi. Nie ma tutaj w sumie znaczenia, jaki system chcemy wrzucić. I co tutaj robimy? Tu przede wszystkim wybieramy sobie naszego pendrive'a. Zazwyczaj on się sam wybierze, jeżeli jest włożony w port U S B. I teraz tutaj wybieramy, jaki typ, co chcemy zamontować, czyli dysk lub obraz I S O, co to ma być w ogóle, jaki system, sys, Linux, plik tutaj jest jeszcze grupy rozruchowe, U E F I są dla BIOSów różne typy. My sobie wybierzemy oczywiście obraz I S O, klikamy tutaj wybierz. Mam Androida jakiegoś tutaj wrzuconego, klikamy otwórz. Schemat partycjonowania zostawiamy M B R tutaj, żeby było tak, że U E F I, zresztą tutaj za bardzo się nie da nic innego wybrać. Wszystkie nowsze komputery sobie powinny tutaj z tym bezproblemowo poradzić. System plików F A T trzydzieści dwa domyślnie, myślę, że tak będzie najbezpieczniej, szesnaście kilobajtów, także domyślnie zostawiamy. Szukaj błędnych sektorów na urządzeniu. Nie jest to aż takie ważne, chyba że, ma, chyba że się martwimy o to, czy nasz pendrive jest uszkodzony, może ma jakieś sektory uszkodzone, to możemy tutaj dać na przykład dwa przebiegi albo cztery przebiegi, ale to już jest mniej istotne. Zazwyczaj jeżeli pendrive jest uszkodzony, to po prostu nam do końca nie utworzy botowalnego pendrive'a, błąd wywali i koniec. Co dalej? Klikamy start. Pendrive nam się, yy, pendrive nam się zacznie tworzyć. Tutaj się zapyta, zapisz w trybie obraz I S O, zalecane. Yy, klikamy OK. No i informuje nas, że wszystkie dane zostaną na pendrive'ie zniszczone. Klikamy OK i to wszystko.